T V G dziewięć, Edward Szymańczak, jedenastego listopada dwa tysiące dziewiątego. Rok temu wystąpiłeś w happeningu z Trumną Polski. No wiadomo, happening to jest rzecz jednorazowa i się go nie powtarza, bo to jest taki charakter happeningu właśnie. Ale czy w tym roku byłby on aktualny?
Tak, w dalszym ciągu to jest aktualne i na pewno przez dłuższy czas to będzie aktualne, bo to, co się dzieje w Polsce, to przeszywa po prostu y, ludzkie umysły. Y, cały czas y, trwa wysprzedaż y, naszych zakładów pracy. Y, teraz y, widać to na y, przykładzie szpitali, kiedy y, dużo szpitali, po prostu lekarze nie mają czym leczyć. Nie mają czym leczyć, a rząd i ci, co rządzą przy, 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 w naszym państwie, po prostu trwonią pieniądze, zamiast przekazywać te pieniądze na tamte rzeczy. Dlatego uważam, że ta trumna w dalszym ciągu jest aktualna, bo w dalszym ciągu trwa, trwa, zwiększa się bezrobocie, coraz więcej ludzi, stocznię tutaj gdańską, bardzo dużo pracowników, dwa tysiące już odchodzi na bezrobocie, w bezrobocie się zwiększa, i także zakłady zamykają i ja myślę, że w dalszym ciągu jest aktualne.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.